Mario Götze. Özil. Hector. Nie jest sam. Świetna współpraca. No, będzie gol? Gol! Bramka dla Niemców. Cudowny strzał. Piłka minęła bezradnego bramkarza i wpadła tuż pod poprzeczkę.
Fantastyczny strzał, choć wydaje mi się, że nieco przypadkowy.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
Piłka w pole karne! Eder! Gol! No i mamy remis. Mamy powtórkę i popatrzmy, jak znakomicie główkował.
Świetna sytuacja, bramka nie do obrony. Fantastyczna główka. Uderzyć precyzyjnie głową trzeba umieć, a on trafił tam, gdzie chciał.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Cudownie dograł! I wyjaśniają sytuację. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Szansa na dośrodkowanie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Jest dośrodkowanie. Ależ uderzenie! Poprzeczka! Toni Kroos. No, będzie gol? Mało brakowało, a zdobyłby drugiego gola w tym spotkaniu.
Świetnie się odnalazł w tej sytuacji, ale bramkarz nie dał się zaskoczyć po raz drugi.
Kroos.
Ależ przejęcie, to była znakomita szansa na strzelenie bramki w końcówce.
Dośrodkowuje. No niewiele do końca, ten rzut rożny może przynieść rozstrzygnięcie.
Schürrle! Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę.